Zobaczcie, to jest nasz bagaż. Na 5 dni.
<laughs> To jest tak, bez względu na to, na ile dni jedziemy, to walizek jest dokładnie tyle samo, nie? <laughs>
5 dni, a 4 noce. Hello.
Woda jest coraz cieplejsza, a krystalicznie czysta. Tak samo jak wczoraj zresztą. O, tak. Będziemy wchodzić do tamtej jaskini, zobaczymy, jak będzie. Odpływ. Uhuhu, jakie fale jeszcze. A widzę, że tam są nawet jeszcze ludzie. Ja nie wchodzę do środka, bo niestety troszkę się boję, bo tutaj są jeszcze skały, a fale są dość duże. No ale myślę, że gdzieś za godzinkę to faktycznie tutaj znowu nie będzie ani centymetra wody. Jak sobie człowiek wyobrazi, że tutaj dosłownie 2 godziny temu było wszystko zalane i nie było przejścia i tutaj była woda, to jest dno. W sumie to nie wiem, czy to jest morze, czy to jest ocean, muszę sprawdzić. Tu nawet są jeszcze Wydaje mi się, że ta jaskinia jest dużo większa niż w tamtym roku. O proszę.
Musimy zobaczyć ten taki jellyfish, bo są tutaj.
Tak, Hania znalazła jellyfish, jak to się po polsku mówi?
Tele, tele.
Ale jak to jest, co to jest po polsku? Czekaj. Meduzy.
Aha.
I to wyobraźcie sobie 4.
A ten Asia, a Stele. Jedna była bardzo wielka.
Tak, ale najlepsze to, że wcale nie są białe, tylko ona była granatowa. Zresztą zrobiłam to.
Tam
Tu jest, popatrzcie.
Nie. No faktycznie.
Tu.
Szósta. Bye bye.
<laughs>
Szósta mamy już.
Ale jest taka ciepła woda. Coś pięknego.
Powiem tacie później. Ja liczę ile to jest.
A patrz, ile jest tutaj tych muszelek na skale.
Haha.
Jest kolejna plaża w NEWQUAY. Tu jest fajne miejsce, zaraz taka zatoczka. A akurat jest już zachód słońca, więc niewiele będzie widać. Jest odpływ. Można grilla robić. A to wyróżnia tutaj tą plażę. Można pić alkohol na plaży. O, tu jest całe zaplecze restauracji, a tam jest budka ratownicza. W każdym bądź razie nawet są tutaj sklepy z ciuchami. <laughs> Takimi normalnymi, zwykłymi, nie tylko do wody strojami kąpielowymi. Zabieram Was na wycieczkę. Tam są u góry trasy, można spokojnie iść na spacer górą klifami.
O, tu proszę. Taka sceneria, nie wiem, czy widać, bo akurat jest zachód słońca. Jest taki upał, że dopiero przyjechaliśmy po... Ale nie wiem, czy mi się uda przejść tam, bo miałam taki plan. O, a ta woda już pływa tutaj. Już pływa, już pływa. Myślałam, że tam przejdę, ale jednak chyba troszkę się boję. A widać, że pomału zaczyna się przypływ. O, i tam u góry są klify. I tam są genialne widoki, ale to zabiorę Was później. Szukać dwóch moich małych bączków. Wiem, gdzie gdzieś tutaj szusują na deskach. Hania to już takiego bakcyla, zresztą Tomek tak samo. Uwielbiają na tych deskach pływać. Nie wiem, czy czasem ja sobie trzeciej deski nie kupię, bo tak naprawdę nie ma szans się wymieniać, bo oni cały czas są na deskach, cały czas. Tak, tam jest cały kompleks restauracji, toalety, sklepy z ciuchami, nawet jest prysznic na plaży, podjeżdża się samym samochodem, parking jest pod samą plażą, są ratownicy. Plaża jest ogromna, duża. A już jestem za późno, żeby cokolwiek znaleźć, jakieś żyjątka, ale fajnie, można tutaj pomiędzy zrobić sobie grilla. Tak ustronnie, tutaj właśnie ludzie palą sobie grilla, czy tam, czy tam. Tak naprawdę, no genialne miejsce. No takie widoki z rana to ja mogłabym mieć codziennie.
Tak, nie ma w ogóle ten to, tak.
Naprawdę, to mnie tak relaksuje, morza szum. Jest odpływ i dlatego można spacerować. Tutaj jest ile? Około, z tego co myśmy zauważyli, no to około takich zatoczek i takich plaż, gdzie można sobie zejść i pokąpać się, to jest około 7 albo 8.
Nie widzicie, gdzie ta woda jest?
No tak.